Cześć wszystkim, z tej strony Helga. Dzisiaj zrobimy sobie pojedynek. Niestety nie mam herbu Walencji, ale tak jak widzicie, mamy tutaj fajną kartę z Walencji. I właśnie przed meczem Valencia Real Madryt zrobimy sobie pojedynek, używając 6 saszetek Mega Cracks. Także zobaczmy, co Panini myśli o tym spotkaniu. Co my tutaj mamy? Mamy bazówkę. Uuu, jaki start, proszę bardzo. W pierwszych minutach meczu Valencia strzela już pierwszą bramkę. Jedźmy dalej. Co tutaj jest? Zona VIP. Athletic, herb Celty i dwie bazówki. Także Valencia, słuchajcie, mocny start. Liczę na to, że Real zaraz wyrówna. Mamy bazówkę. Bazówkę za... Uuu, proszę bardzo. Zona VIP. I mamy drugą bramkę dla Walencji. Ale bramka za bramką, słuchajcie. Arda Güler strzela pierwszą bramkę dla Realu. Mamy już 2-1. Oprócz tego dwie bazówki. Dobra, otwieramy ostatnią w pierwszej połowie saszetę. I mamy bazówkę, bazówkę, mamy Elite, ale jest to Atletico, mamy Herb Sevilla, mamy bazówkę i bazówkę. Dobra, także dalej stan meczu po pierwszej połowie nie uległ zmianie. Zaczynamy drugą połowę i zobaczymy, co przed nami. Mamy bazówkę z Betisu, mamy bazówkę z Espanyolu, mamy zona VIP z Celty, mamy Master Rookie z Barcelony, mamy bazówkę i bazówkę, ale nie dla nas. Wynik bez zmian, 2-1 dla Walencji. Przedostatnia saszetka, słuchajcie. No i tak, bazówka z Betisu, bazówka z Celty, mamy Barcelonę, mamy Espanyol, mamy Getafe i proszę bardzo, Endrick doprowadza do remisu. Mamy tutaj 2-2. O, sorry, zaczęłam otwierać poza. No i od razu z ostatniej saszetki bazóweczka Walencji wychodzą na prowadzenie. Powiem Wam, że całkiem realny wynik, jeśli chodzi o to. 3-2 dla Walencji. No i ostatnie 5 kart. Zobaczmy, czy cokolwiek jest w stanie tutaj jeszcze się zmienić. Mamy Elite z Barcelony. Ho! Brahim! Bardzo ładnie. Brahim doprowadza do remisu. No tutaj tak, kurczę, wygląda trochę jak Valencia. I tak jest, bramka za bramką. Co tu się dzieje? 4. Czy ta ostatnia karta cokolwiek zmieni? Chyba nie. Wow. Także słuchajcie, co za wynik. Jeśli chodzi o przewidywania Panini Megacracks, to będzie to szalony mecz, bramka za bramką i zakończy się wynikiem 4-3. Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zapraszam ponownie. Cześć!